I mokra po kolana. W mojej głowie Dorota, zabieram ją do środka. Pokażę, co to kasa, choć beta nie je klasa. Na japie mi już siada, lepsze to niż jak gada. Na masę rozebrana i mokra po kolana. W mojej głowie Dorota, zabieram ją do środka. Pokażę, co to kasa, choć beta nie je klasa. Na japie mi już siada, lepsze to niż jak gada. Na masę rozebrana i mokra po kolana.
Kawał chama z niego był, nieźle mi już głowę zrył. Wylewałam litry łez, wierniejszy był tylko pies. Kawał chama z niego był, nieźle mi już głowę zrył. Wylewałam litry łez, wierniejszy był tylko pies. Kawał chama z niego był, nieźle mi już głowę zrył. Wylewałam litry łez, wierniejszy był tylko pies. Kawał chama z niego był, nieźle mi już głowę zrył. Wylewałam litry łez, wierniejszy był tylko pies. Kawał chama z niego był, nieźle mi już głowę zrył. Wylewałam litry łez, wierniejszy był tylko pies. Kawał chama z niego był, nieźle mi już głowę zrył. Wylewałam litry łez, wierniejszy był tylko pies. Znajdź sobie chłopa tylko z jajami, ale ja nie posłuchałam tego, co chciała powiedzieć mi mama. Córko, już za dużo błędów, tu nie będzie happy endu. Kawał chama z głowę zrył, wylewałam litry łez, wierniejszy był też mi już głowę zrył. Wylewałam litry łez, wierniejszy był tylko pies. Kawał chama z niego był, nieźle mi już głowę zrył. Wylewałam litry łez, wierniejszy był tylko pies. Kawał chama z niego był, nieźle mi już głowę zrył. Wylewałam litry łez, wierniejszy był tylko pies. Kawał chama z niego był, nieźle mi już głowę zrył. Wylewałam litry łez, wierniejszy był tylko pies. Kawał chama z niego był, nieźle mi już głowę zrył. Wylewałam litry łez.
Marzenie o tej pani mam, skubałbym jak kanibal. Ona lubi ten, co podkręca drzwi. Będą szampan podawali nam, bo raz się zdarza taki bal. Dzisiaj znajdę klucz do jej serca drzwi. Marzenie o tej pani mam, skubałbym jak kanibal. Ona lubi ten, co podkręca drzwi. Będą szampan podawali nam, bo raz się zdarza taki bal. Dzisiaj znajdę klucz do jej serca drzwi. Znajdę klucz do serca drzwi, ej. Nigdy, nigdy już nie odejdę. Płyniemy na Karaibach, spędzimy razem dni wszystkie kolejne. Płyniemy na Karaibach, gdy potrzeba ramieniem obejmę. Płyniemy na Karaibach, jak słońca wschód, malina miód. Uwielbiam jak tańczy. Kółko, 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 powtarza, że niezłe ze mnie ziółko. Jutro ten wieczór się obróci w pył, dobry los chyba chciał, żebym dziś tu był. Całą noc muszę oczy ze strumienia Chciałam jako ciągła, by wszystkich mieć. Szczerze ci się wierzy, poruszać się jak chcesz, tylko powiedz mi, powiedz mi jak się marzenie o tej pani mam. Zrubałbym jak kanibal, ona lubi ten, co podkręcać mi. Będą szampan podawali.
No, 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 siemano, siemano YouTube. Ale chyba w Minecrafta nie zagramy, Jacob. Słyszysz? Bo mam ping taki, że ja pierdzielę. Chyba idziemy na farminga znowu. Czy znowu? No po prostu idziemy na farminga.
Mam chciałbym ją udzielić,
Widzowie, jak możecie, to zostawcie łapeczkę w górę. Tutaj mamy licznik łapek w górę. Tutaj zero na razie jest łapek. I trzy osoby na streamie. Dobra, idziemy na farminga, się ja się z tym nie będę tak bawić ciągle. No, idziemy na farminga, bo to, bo to bez sensu jest.
Mam jej na tył głowy na wypadek, jakby miałoby wam nie wyjść, ale to nie tak, że nie usiedzę sam. Boli, że nie mogę spotkać ciebie samej. Zostało mi tylko wypić za dwóch, ale miej to z tyłu głowy na na wypadek, jakbym wypił za dużo.
Możesz nie gwizdać? Bo jak ci gwizdnę, to zobaczysz.
Za późno. Jeszcze poczekam, nie wiem ile jeszcze dam radę czekać, aż wyjdziesz, aż wyjdzie nam. Możesz mówić mi, że jest już za późno, ale jeszcze poczekam, nie wiem ile jeszcze dam radę czekać, aż wyjdziesz, a mnie z głowy.
Czekajcie chwilę.
Może masz rację, może się nie nadaje. Może zwykły ze mnie chłopiec, który tak ci się daje. Wiecznie powtarzam ci, wystarczy nam więcej niż klaska, bo moje serce leży bez ceny. Się patrzy na ciebie ze sceny, w domu leży na półce obok twoich zdjęć. Nigdy nie wiem, co mam ci odpowiedzieć, kiedy pytasz, dlaczego na ciebie czekam. Mam jej na z tyłu głowy na na wypadek, jakby miałoby wam nie wyjść, ale to nie tak, że nie usiedzę sam. Boli, że nie mogę spotkać ciebie samej. Zostało mi tylko wypić za dwóch, ale miej mnie z tyłu głowy na na wypadek, jakbym wypił za dużo. Stanął pod twoim blokiem nad ranem i choć mówisz mi, że jest już za Poczekam, nie wiem ile jeszcze dam radę czekać, aż wyjdzie, aż wyjdzie nam.
Siema, siema, Agroruda, siemano.
Możesz mówić mi, że jest już za późno.
I już mówisz mi, że jest już za późno. Jeszcze poczekam, nie wiem, ile jeszcze dam radę czekać, aż wyjdzie, aż wyjdzie no. Możesz mówić mi, że jest już za późno, ale jeszcze poczekam, nie wiem, ile jeszcze dam radę czekać, aż wyjdzie, że mi z głowy. Może masz rację, może się nie nadaje. Może tylko ze mnie chłopiec, który tak się daje. Wiecznie powtarzam ci, wystarczy nam więcej niż kaska, bo moje serce leży bez ceny. Się patrzę na ciebie ze sceny, w domu leży na półce obok twoich zdjęć. Nigdy nie wiem, co mam ci odpowiedzieć, kiedy pytasz, dlaczego na ciebie czekam.
Chodzi lato, ty wiesz, że wódka męczy mnie. W blasku słońca trzymam cię, ja mam amarę. Jutro praca, ale to nie obchodzi mnie. Powiedz firmie, że to jest mój ostatni dzień. Nie mam czasu pisać bajek
Co tam porabiasz, Piotress? A idziemy grać farminga, wiesz? Idziemy grać farminga. Jacob, na jakim save'ie gramy? P G R Wrzosy? Ej. P G R Wrzosy czy, czy jaki save? Dobra, to P G R Wrzosy. Ej, skąd my mamy na P G R Wrzosach milion czterysta tysięcy euro? Słyszysz?
Ona stoi obok mnie i wygląda mi na fancy. Nosi Gucci torbę, a w niej leży Popłynę nad Odrę, zielone płynie w niebieski.
Dziwne, dziwna sprawa.
Fale jak nad morzem i na pace leżą wędki. Ty wiesz, że wódka męczy mnie. W blasku słońca trzymam cię, ja mam amarę. Jutro praca, ale to nie obchodzi mnie. Powiedz firmie, że to jest mój ostatni dzień. Wchodzi lato, ty wiesz, że wódka męczy mnie. W blasku słońca trzymam cię, ja mam amarę. Jutro praca, ale to nie obchodzi mnie. Powiedz firmie, że to jest mój ostatni dzień. Tara, wódka męczy mnie. Tararararara, ja mam amarę. Tararararara, nie obchodzi mnie. Tararararara, to jest mój ostatni dzień.
Nie wiem. Ja ci ich nie brałem.
Żelazo i te. Nie wiem, w sumie nie wiem, nie wiem, nie powiem ci, bo nie wiem. Już na pewno odłamki żelaza chyba trzeba.
Nie zawrócisz mi głowie, mam za sobą dobry krok. Chyba znasz już odpowiedź, więc krzyczę głośno stop. Pytasz co u mnie, a u mnie baila, baila. A ty pytasz co u mnie, a u mnie baila stop. Pytasz co u mnie, a u mnie baila, baila. A ty pytasz co u mnie, a u mnie baila stop. Nie mamy o czym gadać, przestań mi już te pytania zadawać, bo choć byłeś słodki jak pina colada. Hej, tu lambada. Nie mamy o czym gadać, przestań mi już te pytania zadawać, bo choć byłeś słodki jak pina colada. Hej, tu lambada. Nie mamy o czym gadać,
A strony ta mapa wrzo... Wrzosa? Nie rozumiem pytania.
Nie mamy o czym gadać, przestań mi już te pytania zadawać, bo choć byłeś słodki jak pina colada. Hej, tu lambada. Pytasz co u mnie, ja nie odpowiadam. Baila, baila, baila. Pytasz co u mnie, ja nie odpowiadam. Baila, baila, baila.